Laudetur Jezus Chrystus, witajcie w Chrystusie Panu. Moi drodzy, chciałbym Was przede wszystkim zachęcić do tego, ażebyśmy razem wspólnie, moi drodzy, poznawali naukę świętego Tomasza, czyli tomizm, do którego oczywiście zachęcali Leon trzynasty, Pius dziesiąty, Benedykt piętnasty, Pius dwunasty, a nawet Jan dwudziesty trzeci. Jak doskonale wiemy, tomizm nie jest dzisiaj aż tak popularny w Kościele posoborowym. Mimo heroicznych wysiłków niektórych właśnie papieży, ponieważ to właśnie tomizm ma stać się swoistą, oficjalną doktryną Kościoła, ponieważ tomizm jest przedstawiany jako kontemplacja prawdy. I rzeczywiście dla naszych czasów zapoczątkował i rzeczywiście dla naszych czasów zapoczątkował ten ruch Leon trzynasty w encyklice Aeterni Patris. I on pisze w niej, że święty Tomasz, nauka jego jest najlepszą drogą w studiach filozoficznych i teologicznych, a ponadto jest użyteczna jako lekarstwo przeciw chorobom naszych czasów, ponieważ ta nauka daje nam zdrowe zasady myślenia. Następcy Leona trzynastego, Pius dziesiąty, Benedykt piętnasty, Pius dwunasty usiłowali kontynuować to dzieło, a Pius dwunasty pragnął uczynić filozofię scholastyczną czyli filozofię tradycyjną, podstawą nauczania w seminariach duchownych, jak i na tak zwanych fakultetach kościelnych. I ten właśnie święty Tomasz, nauczyciel prawd wiary katolickiej, nie poucza tylko tych wykształconych, ale także początkujących. I dlatego, moi drodzy, wszemi wobec ogłaszamy, że będziemy, moi drodzy, rozważać sumę teologiczną w skrócie dla każdego z Was. Pozdrawiam w Chrystusie Panu.